Dzień dobry, witam serdecznie. Witam Ciebie. Dzisiaj nadzieja. Mówi się, że nadzieja jest matką głupich, opuszczonych, zagubionych, tych, którzy stracili chęć życia, a gdzieś tam może się tli coś w nich. Taki malutki promyk rozkwita, rozciąga się. To właśnie nadzieja. Jak ona bardzo jest potrzebna do życia, pewnie wiesz, nie jeden raz tak miałeś. Gdy tracisz chęć, gdy tracisz swoje samozaparcie, swój cel, gdy ktoś przeszkadza tobie i obmywa cię najgorszymi rzeczami, wtedy tracąc chęć życia, czasami masz ochotę już opuścić ten padł. Ale wówczas właśnie w twoim sercu taka malutka iskierka rozpala się, jaśnieje. To jest twoja nadzieja. Nadzieja, chęć do życia, twoje przypuszczenie, prawdopodobieństwo, że będzie lepiej. Gdy się, gdy zauważysz tą iskierkę, gdy się jej zaczepisz, ona potrafi rozrosnąć się, powiększyć niczym płomień. I wówczas rozgrzewa twoje serce, wynajdując i podpowiadając tobie nowy cel, nowy sens życia. Już nie jesteś wtedy zagubiony, opuszczony, zrezygnowany. Wówczas odzyskujesz swój sens z życia. Odzyskujesz nadzieję. Nadzieję na lepsze jutro, na lepszą chwilę, na lepszy moment, na to, że wszystko złe minie. I niech tak będzie zawsze. Nie zapominaj, że istnieje właśnie nadzieja, która tobie pomaga w tym życiu.
Możesz mieć wiele cech, możesz kierować się różnymi myślami, ale gdy nadzieja ciebie opuści, możesz wówczas poczuć, że rezygnujesz, że wszystko traci sens i nie chcesz już więcej żyć. I pamiętaj, zapamiętaj to, że istnieje nadzieja. Nadzieja, która ciebie uskrzydli, doda ci siły, doda ci wigoru, doda ci energii, stransformuje twój umysł. Wówczas z tą nową nadzieją pójdziesz do przodu, zaczniesz odzyskiwać siły. Twoje życie nabierze sensu i będziesz chciał żyć. I niech tak będzie. Niech ta nadzieja zawsze, zawsze będzie w twoim sercu, w twoim umyśle, w tobie. Niech nigdy cię nie opuszcza. Zawsze będzie lepiej, lepsze jutro. Pozdrawiam serdecznie. Kolorowy Horyzont, Gosia Król.